Betoniarze. Ze względu na to, że mam dzisiaj wolny dzień, postanowiliśmy wybrać się na takie jedne z bardziej turystycznych miejscówek, czyli na taki duży wodospad w naszym pobliżu, Gullfoss. No i na gejzery, tu jest taka, takie miasteczko, taka wioseczka w sumie z gejzerami i zaraz postaram się wam je trochę pokazać. Jest tu dosyć dużo turystów, ciekawe czy jest płatne. No ale jak będzie płatne, na pewno nie jakoś tak bardzo dużo, więc, więc to też nie będzie problemem. A jestem ciekaw, no podobno to kraj gejzerów i wodospadów, także zapraszam. No już zaczęło mrozić dosyć mocno, już jest znowu zimno w rękę, ale to nic, zaraz może gejzery nas trochę ogrzeją, sprawdzimy to. Turystów jest dosyć sporo, można zobaczyć, że cały parking jest, tam z przodu przynajmniej jest zawalony. No w sumie my też jesteśmy turystami, więc nie będę oceniać. Już zaczyna się robić szybko ciemno, jest dopiero dwunasta, a słońce zaczyna zachodzić, więc przygotowujemy się na srogą i ciemną zimę. Tam widać ten największy gejzer. Są jakieś takie małe źródełka chyba. Trzeba dojść taką ścieżką. Często tutaj widuję takie puste place zabaw. Nigdy chyba jeszcze nie widziałem dzieci, które się na nich bawią. Jest to dosyć przerażające. Cóż miałem powiedzieć, kurde, no dużo ludzi, no ale czego mogłem się spodziewać po takim miejscu. Wejście jest chyba darmowe, co jest plusem. Także będziemy zmierzać zaraz do, do tego głównego gejzera. Nigdy gejzera w swoim życiu nie widziałem, także mogę być bardzo podekscytowany, tak jak oczywiście jak wy. A i korzystając z tych ładnych widoków za mną, nie wiem czy widać je tak dobrze jak na żywo, ale chciałem powiedzieć, że chciałem odpowiedzieć ludziom, którzy pytają o ziołowy content na kanale. Chciałem odpowiedzieć wam wszystkim naraz, czyli ziołowy content na pewno będzie, musicie tylko trochę poczekać do wiosny, aż wrócimy z tego kraju gejzerów i wodospadów i na pewno będziemy kontynuować. Ja aktualnie znajduję się na detoksie, także, także będzie ciekawie spróbować e, palenia po tak długim okresie czasu, jakieś pięć czy sześć miesięcy, może być ciekawie. Ścieżka jest dosyć zawiła i długa. Pewnie dlatego, dlatego żeby atrakcja była trochę dłuższa, bo no bo co, wejdziesz, spojrzysz jak woda wybucha z ziemi i to wszystko. No, przez taką ścieżkę to sobie trochę pozwiedzasz. I ogólnie jest to taki ładny park. Pierwszy raz widzę park tutaj, taki serio z drzewami i z normalnymi ścieżkami, nie takimi krzakami. Po takim długim pobycie na pustkowiu jest to także jakąś atrakcją, w sensie no taki park. Wchodzimy właśnie pod górę, więc na pewno też będą fajne widoki. Zaraz się przekonamy.
No, okazało się, że poszliśmy jak zwykle złą trasą. To, był tylko, to była jakaś tylko ścieżka na wzniesienia, a trasa do tego dużego gejzera była bardzo prosta. Wystarczyło wejść ścieżkę obok. Także cofamy się i do zobaczenia w gejzorze. Tu mamy zakaz wstępu dalej. Ścież, po ścieżce leje się woda. Unosi się zapach siarki. Fajnie to wygląda. Zakazane tereny. No właśnie minęliśmy gościa, który próbował napić się wody ze strumienia tutaj idącego przy, przy drodze. Z tego tutaj. No, to było bardzo mądre posunięcie. Woda o smaku siarki, jeszcze ciepła i przy ulicy. Bardzo mądrze. Tu macie taki potoczek. No na pewno nie jest to woda pitna. Nie można dronów. No tu jak widać zrobili już chodnik do atrakcji. Już niedługo będziemy. Uwaga, dochodzimy do jednego z dwóch chyba gejzerów. Ciekawe co jaki czas się, co jaki czas wybuchają. Ciekawe czy jest gdzieś napisane, czy jest to losowe. To ja po powrocie do Polski, po takim długim detoksie. Dobra, tu mamy kolejne. Jednak nie trzeba było iść naokoło. Czy wybuchnie, czy nie. Ten gejzer jest... To są bardzo rzadkie erupcje, więc bylibyśmy szczęściarzami, gdyby się udało. Idziemy na ten kolejny, na ten trzeci. Może tam się też uda. Tu mamy trochę kosmiczną ziemię. A właśnie to za mną to chyba nie gejzer, tylko jakieś źródełko, które jest zamknięte, chronione. I woda jest przepiękna, tak czysta, że chciałoby się tam wskoczyć.
Dobra, wybuchający bąbel wodny zobaczony podwójnie, więc możemy zwijać na wodospady. Dobra, starczy tych gejzerów. Czas właśnie na ten wodospad. Ruszamy. Droga jest prosta, to jest jakieś osiem kilometrów stąd, więc nie potrzeba nawet G P S-a. Tutaj w ogóle nie potrzeba za bardzo G P S-a, bo nic nie ma, są tylko proste drogi, więc zazwyczaj wystarczy się kierować tylko poprzez znaki drogowe. Dotarliśmy nad wodospad. W ogóle zapomniałem wspomnieć, że napra-, naprawdę mam szczęście, bo trafiła nam się znowu zajebista pogoda. Chociaż może to już mówiłem. Jest trochę zimno, to też to na pewno mówiłem. Jest zimno, czyli nie jest ciepło. Czy jest zimno, tak. Ja jeszcze w tym kapturze to już w ogóle nic nie słyszę, bo oczywiście przewiało mnie. I mam zatkane jedno ucho. Islandia jest w ogóle takim krajem, w którym mojemu organizmowi ukazują się wszystkie nieznane mi dotąd choroby. Także jest to nieciekawe, ale dobra, chodźmy na wodospad. Dobra, idziemy zobaczyć to z innej perspektywy. Tutaj jest milion osób, także może tam będzie trochę mniej, bo widziałem, że jest trochę mniej. Dotarliśmy na drugi punkt widokowy, tu jest trochę lepiej, nawet chyba lepszy widok. Ale śmiesznie, bo wszędzie tam na dole, gdzie byliśmy tam, unosi się taka lekka bryza, ale ciężko jest się dostać do krawędzi, bo wszyscy stoją jak kołki. Jest nieźle, chociaż wolę takie naturalne miejsca bez ludzi. To mimo to ten wodospad robi wrażenie. Jezu, chwila z ludźmi już muszę uciekać. Lekki nerw złapałem, bo ludzie są takimi kołkami, stoją przy tych barierkach i się gapią i wpycha się każdy na siłę, zamiast poczekać w kolejce na, na to, żeby zrobić sobie zdjęcie, to każdy się wpierdala, o Boże. Trzymaj tam je. Jeszcze rzucam papierosy, to w ogóle dodatkowo jestem nerwowy. Ale ten, idziemy, tutaj jest trochę mniej osób, także będzie o wiele spokojniej. Ale też mnie zdenerwowali, jak wchodziliśmy po schodach, to wszyscy schodzili po całej długości schodów, zamiast jakoś podzielić się, że, że ludzie, że po prostu podzielić to na ruch prawostronny albo jakikolwiek, ale nie. Każdy idzie, gdzie mu się podoba. To jest kołkostwo ludzkie. Ale ja się nie denerwuję. Idziemy dalej. Czy ja jestem nerwowy? Może troszkę.
Zwiedzone, zobaczone. Wracamy. Mamy, no ja osobiście mam dość tych tłoków turystycznych, więc jedziemy teraz na jakieś małe zakupy. Nie wiem, może jeszcze coś dogram, jeśli będzie coś ciekawego po drodze, na pewno wam pokażę. A jeśli nie, to wrócę za chwilę, żeby się z wami pożegnać, betoniarze. Tak, właśnie to zrobię. Zapomniałem wam też dodać, że obie te atrakcje były darmowe, czyli to było zero koron islandzkich, czyli tyle złotych. Kurde, no jakbym mógł to podsumować? W sumie przed chwilą o tym mówiłem, więc tak jak mówiłem także przed chwilą, jeśli będzie coś ciekawego, to jeszcze wam to pokażę, jeśli nie, no to, no to będzie koniec tego odcinka, tego epizodu. Zobaczymy. Czekajcie, tu jest coś ciekawego. Jeden box dwieście koron. Aha, mam jakieś drobne?
Nie chyba.
Ja mam w portfelu chyba. To zaraz obczajmy. Także kupujemy jeden box dwieście koron, dobra. Wkładam dwieście, żeby był dowód. I bierzemy. Jakaś karma dla konia. Także tym pięknym akcentem zakończymy ten odcinek. To już wszystko, drodzy betoniarze. Miejmy nadzieję, że nie odgryzą mi ręki te piękne koniksy. <laughs> Ale fajne. A ten? Ty też chcesz? Tak? Ło, jakie miłe. Także subskrybujcie, lajkujcie i do następnego odcinka. Proszę, jeszcze jeden. <laughs> Ale śmieszne.